Witam kochani, witam serdecznie do wiadomości na 15 maja 2021, to jest sobota. No ciekawe, bo wczoraj mieliśmy wieżę, że coś się nagle mogło wydarzyć, pokazać, okazać, zrozumieć. I pamiętajmy o tym, że po pierwsze jest to dla wszystkich czytanie. Po drugie, że może ciebie to osobiście nie spotkać, ale możesz o tym się dowiedzieć. Możesz nagle usłyszeć, ktoś w rodzinie, wśród znajomych, współpracowników przechodzi właśnie jakieś takie sytuacje. Okay? Więc nie brać sobie wszystko, że to musi być zaraz co najgorsze i ty. No i właśnie o tym mówi oczyszczanie energetyczne. <clears throat> Czas oczyścić się energetycznie z tego wszystkiego, co było, z uzależnień, od czegoś bądź od kogoś, od tego, że to musi być tak, a nie inaczej, że nie możesz odejść, że nie możesz się odciąć. Jeżeli ciągle myślisz o czymś, co nie wyszło, nie udało się lata temu, może nawet długo temu, to znaczy, że jest naprawdę silne powiązanie energetyczne. I te węzły trzeba przeciąć, oczyścić się, a więc świetne uzdrawianie, oczyszczanie energii, jeżeli chcesz otrzymać coś nowego, zacząć coś na nowo, otrzymać błogosławieństwa. Tam jest tyle motyli, zmiany, zmiany, zmiany. Idziemy do przodu, nie siedzimy w tyle gdzieś tam 10-20 lat temu, ok? A więc oczyszczenie, więc zadbać o siebie, kochani. Można zawsze wykupić i u mnie oczyszczenie energetyczne, czy u kogoś, kto w tym się specjalizuje, mistrzowie Reiki i tak dalej, czy ci, którzy w ogóle zajmują się takimi sprawami. Zadbać o siebie. Znowu wypoczynek, łono natury, cieszyć oczy. Pamiętajcie, piękno jest językiem duszy, co kochasz robić, ale zrobić czystkę w swoim życiu. Nawet może zacząć, słuchajcie, to jest sobota, szafy, półki, szufladki wyciągać, sprzątać, odkurzać, trzepać. Na pewno to też energetycznie bardzo pomoże. No i tutaj macie, aż muszę to pokazać, bo tak słabiutko widać, stratę.
A więc może jest to związane z wczorajszą wieżą. Nagle odczuwacie tę stratę, ale może też tak być, że nagle sami odcinacie się. Odcinacie się od czegoś, bo może zostaliście zranieni. Może coś przykrego było powiedzianego. Ktoś po prostu sprawił wam ból, przykrość. I trzeba się odciąć. Tu także jest konkurencja i może dla jednej osoby, ale widzę, że były trzy osoby w tym związku. No i tu tylko już prywatne czytanie. <laughs> To już wiecie, to więcej nic nie dopowie, wystarczy powiedzianego. No i teraz w związku z tym jest strata. Czy już się dowiedzieliście o tym, czy dopiero się dowiecie? Oto jest tylko pytanie. Ta wiadomość, co oznacza trójka, więc właśnie może były trzy osoby, ale ta w ogóle wiadomość to oznacza <laughs> zamiast się martwić, ciesz się. Czas świętować, czas celebrować, czas urządzić przyjęcie, czas się spotkać, czas cieszyć się życiem. Więc dla kogoś to będzie smutne w tym momencie, ale znowu, jeżeli to zostanie przyniesione przez Boga, anioły, kosmos, przeznaczenie, to w tym momencie wypadałoby powiedzieć, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zadbać o siebie, oczyścić się, oczyścić swój dom, swój samochód, swój garaż, swoje piwnice, poddasze, co się tylko da. Czyścimy, czyścimy, oczyszczamy się energetycznie i przygotowujemy się na zupełnie nową, dobrą, wspaniałą, szczęśliwą energię. Życzę miłego dnia, buziaczki i pa.